Zbudowałam dzisiaj sobie cmentarzysko. Sobie. A to wielkie widowisko. Ciężko pracowałam i w grobie się schowałam. Ukryłam się pod piramidami. Czy to ja wiem? Czy to moimi rękami było budowane to cmentarzysko? Czy ono ładnie mi wyszło? Tak się zastanawiam, ile ja tego zostawiam po sobie oczywiście, kochani, tego cmentarzyska budowanego moimi rękami. To cmentarzysko pięknie mi wyszło, piękne budynki grobu tego, gdzie na spokój mój oczekiwanego, ja nie wiem, czy ja się doczekam na spokój, pokój, pokój. Pod piramidą czy pod drzewem ja się położę, gdy już naprawdę znajdę się w jakimś grobie. Obie, obie ręce mam, prawą i lewą. Czy ja je do pogrzebu mam? Do pogrzebu mam pracować, do cmentarzyska budować? Buduję wszystko swoimi rękami, przecież to moje, wybudowane moimi rękami. To cmentarzysko całe, to moje jest. Czy ktoś tam przyłożył swój palec? Czy to tylko jest jakiś mój test? Mojego, to moje, mojego budowania na to cmentarzysko, ludzkiego zmiłowania nad ludzkimi łzami? To cmentarzysko pod piramidami jest. Pracowaliśmy na to wszystko. Teraz budujemy nowe cmentarzysko, nowe cmentarzysko, nowe budynki, nowe drogi. Za chwilę bomby, bomby na kolejne cmentarzysko, aby zostawić po sobie, aby nikt nie znalazł się w grobie, aby nikt nie znalazł się w grobie. Budujemy to wszystko, to nasze cmentarzysko, niczym piramida Cheopsa, jedna wielka.
To były cmentarzyska, nasze ludzkie widowiska. Tego chciały i tego oczekiwały i cały czas to oczekują. Ci duzi i ci mali. Wszyscy ludzie oczekują widowiska na te nasze cmentarzyska, aby sobie pójść z kwiatuszkami, na grób położyć. Tam jesteśmy z naszymi myślami, żeby spokojnie się położyć do snu na wieki. I będziemy zapisani na wieczność w tym cmentarzysku. W cmentarzysku widowiska.